Dzisiaj chciałbym Wam pokazać Peak Angle z innej strony niż grę. Pokażę Wam, co można robić jeszcze w grze. Jeżeli chodzi o samochody, tu mamy styl. Możemy lakierować samochód sobie na inne kolory. Możemy dawać naklejki, spoilery, dużo innych rzeczy jest. Nawet mamy body. O, zderzaki możemy sobie zmieniać i wszystko. Tu mamy tuning samochodu. Zmieniamy wszystko pod siebie, to jak woli. Hamulce, powietrze w oponach, wszystko. Jeżeli chodzi o samochody w grze. Ja na razie jestem na początku gry, więc mało ich widać, ale zaraz zobaczycie, ile ich jest. Tutaj. Trzeba odblokowywać po kolei niestety. Trzeba wszystkie kupować. Jak widzicie, samochodów jest naprawdę dużo. Nawet nie widzę reszty, ale jak widzicie, na początku macie kilka samochodów, których już można kupić. Jeżeli chodzi o samą grę, mamy tutaj zaraz wybierzemy samochód sobie. Możemy brać udział w, w różnych dyscyplinach. Tu są tak zawody. Tutaj jest, w tym jest ranking, który widzicie na górze, rating. Tutaj zdobywacie punkty. Jeżeli chodzi o mapy, w każdym regionie są po dwie, trzy trasy. I to na razie tyle. Oczywiście tak, zdobywamy dolary, kredyty, wszystko podczas wyścigów. Mamy bonus, jak widać na dole w ekranie. No i na razie to wszystko. Mam nadzieję, że gra się rozwinie i będzie można robić drużynę swoją. Także dziękuję za oglądanie tego filmu i zapraszam do łapkowania w górę. Dzięki.